Where Winds Meet był dla mnie zagadką podczas długiej, trwającej dziesiątki godzin przygody. Z jednej strony gra oferuje bardzo rozbudowaną kampanię fabularną, a w zasadzie dwie, olbrzymią liczbę zadań i aktywności, a z drugiej jest całkowicie dostępna za darmo. Czy mamy do czynienia z ukrytym skokiem na kasę użytkowników, którzy będą musieli zapłacić, by cieszyć się z pełni gry? Zapraszam do recenzji Where Winds Meet opartej na wersji na PlayStation 5. Where Winds Meet opowiada historię pewnej sieroty nieznanego pochodzenia, w którą się wcielamy. Podczas bardzo malowniczego intra pełnego pojedynków i walk na miecze, a w zasadzie będącym wprowadzeniem w podstawowe zasady gry, przejdziemy do zasadniczej zabawy i stworzenia bohatera. Ciężko tutaj powiedzieć, o czym w zasadzie jest historia, ponieważ gra posiada bardzo dużo wątków jak na taki gatunek i nie jest skupiona tylko na jednym z nich. Naszym początkowym zadaniem będzie pomoc dziewczynce o imieniu Ruby, która jest naszą przyjaciółką, ale historia pozwoli nam poznać liczne spiski, zdrady, a także ciekawe postacie będące mistrzami różnych sztuk walki. Wszystko to będzie łączyło się w jedną kampanię fabularną, która została podzielona na dwa obszerne rozdziały. Gdybyśmy skupiali się tylko na samej kampanii, to ta zajęłaby nam około 30 godzin. Kampania to tylko początek, bo oprócz tego znajdziemy też sporo zadań pobocznych, których wątki będą także niesamowicie ciekawe. Przyjdzie nam zwiedzać antyczne pola bitew, zwiedzimy wioskę groźnych duchów, a także zbadamy, co się kryje w podziemiach antycznej biblioteki i nie znajdziemy tam na dole rzadkiej książki, a coś zupełnie niespodziewanego. Do tego gra posiada dziesiątki mniejszych zadań o nazwie Encounters oraz Wandering Tales, których realizacja pozwoli nam poznać mniejsze historie zwykłych mieszkańców świata gry, które bardzo często są tak samo wciągające jak odkrywanie antycznych tajemnic. Jedyną wadą samego wątku fabularnego jest to, że gra nie otrzymała polskiej wersji językowej. I jeżeli w wielu przypadkach gier MMO to nie przeszkadza, to historia w Where Winds Meet jest po prostu ciekawsza niż w wielu fabularnych grach RPG przeznaczonych do single player i odkrywanie jej dawało mi niesamowitą przyjemność. Where Winds Meet to trzecioosobowa gra akcji osadzona w olbrzymim, otwartym świecie, inspirowanym chińskimi legendami o mistrzach sztuk walki. Trzeba tutaj od razu zaznaczyć, że ten tytuł nie jest typową grą MMO. Posiada własny tryb solo, w którym możemy grać i nawet swobodnie się przełączać z trybem multiplayer, praktycznie w czasie rzeczywistym otwierając jedynie główne menu i wybierając odpowiednią opcję. Recenzja ta powstała jednak w głównej mierze w oparciu o grę solo, jednak pograliśmy trochę w trybie multiplayer i muszę powiedzieć, że liczba aktywności, jakie tam są dostępne, jest niesamowita. Gra posiada dziesiątki minigier i różnych form interakcji, które wpływają na nasze statystyki. Możemy leczyć, łowić ryby, czy nawet biegać w porannym joggingu. Jest tego naprawdę dużo i w zasadzie nie przypominam sobie innej gry MMORPG, która posiada aż tak wiele poziomów interakcji między graczami.
Jeżeli podobnie jak my wolisz grać samemu, to tryb solo też Cię zadowoli. Otrzymamy po prostu grę w stylu Assassin's Creed Shadows, która jest po pierwsze za darmo, a po drugie jest praktycznie pod każdym względem trochę lepsza. W otwartym świecie czekają nas liczne zadania i tajemnice. Będziemy mogli zbierać różne rzeczy, ale jednocześnie gra nas do tego nie zmusza. Where Winds Meet posiada jednak zaawansowany system naczyń połączonych między poszczególnymi mechanikami, więc warto eksplorować grę. Przykładowo, za odnajdywanie tzw. Oddities możemy odblokować dodatkowe umiejętności i statystyki u odpowiedniego kupca, a pokonywanie fortów przeciwnika jest potrzebne, by zwiększyć statystykę potrzebną do noszenia lepszego sprzętu. Lepsze umiejętności znajdziemy podczas walk z bossami oraz robienia dodatkowych kampanii, a nawet głupie zadania dla kotów wpływają na współczynnik pomagający nam w grze. Jednym słowem, gra bardzo nas nagradza za eksplorację, więc warto to robić. A do tego z czasem nauczymy się biegać niczym Naruto, czy nawet latać. Osobiście prawie nigdy nie używałam wierzchowca w grze. Nasza postać porusza się bardzo dynamicznie, a punktów szybkiej podróży jest dużo. Niestety Where Winds Meet posiada bardzo słabe wprowadzenie nowego gracza. Po prologu jesteśmy atakowani dziesiątkami okienek próbującymi nam wyjaśnić kolejne mechaniki. A jak wspomniałam, jest ich tutaj bardzo dużo. To generalnie sprawia, że Where Winds Meet jest niesamowicie rozbudowane, ale jednocześnie przez pierwsze godziny gry czujemy się zagubieni. Ciężko jest znaleźć potrzebne nam menu, a do tego praktycznie zawsze podświetlone są te opcje związane z płatnymi funkcjami. Jest tego też bardzo dużo, więc gra spodoba się wszelkiej maści wielorybom mającym za dużo pieniędzy. Ale nie martwcie się, nie ma tutaj w grze single player czystego pay to win. Jedynie w PvP możesz sobie pomóc za pieniądze na różne sposoby, a ten tryb generalnie nas nie interesował. Osobiście jedyną prawdziwą barierą, na którą natrafiłam, to zebranie pełnej ilości jadeitów za eksplorację, które zdobywa się, by ulepszyć nagrody z Season Passa. Po zebraniu pełnego limitu po prostu zrobiłam sobie przerwę do końca tygodnia, bo wtedy ten limit się resetuje. A jest on naprawdę spory, więc nie martwcie się, że wypełnicie go przez parę godzin gry. A nawet po jego wypełnieniu można grać dalej, tylko trzeba liczyć na brak nagród dodatkowych z przepustki sezonowej. Do tego nawet rozpoczęcie gry jest bardzo trudne, bo ta posiada politykę unikalnych imion. Musimy wybrać unikalne imię naszego bohatera, bo inaczej nie zaczniemy zabawy. I zabronione są nazwy dwuczłonowe czy też cyfry. Gdy większość gier sieciowych na świecie znalazła rozwiązanie tego problemu, np. numery ID, nazwy rodowe, nawet połączenie z kontem Steam, to Where Winds Meet postanowiło bardzo utrudnić start nowym graczom, bo gra jest bardzo popularna i pula imion jest ograniczona.
Jeżeli chodzi o samą walkę w Where Winds Meet, to jest ona bardzo soulsowa. Silny i zwykły atak, unik, blokowanie i parowanie. Dziwnym rozwiązaniem jest tutaj rozdzielenie parowania i blokowania na dwa oddzielne przyciski, ale da się do tego przyzwyczaić. Parowanie jest kluczowe, bo zmniejsza pasek wytrzymałości wrogów, a że bossowie mają tysiące punktów życia, to podobnie jak w Sekiro Shadows Die Twice, lepiej skupić się czasami na wytrzymałości i parowaniu niż zwykłym atakowaniu. Walki są niesamowicie malownicze i widowiskowe. Efekty przy parowaniu czy też atakach specjalnych sprawiają, że ekran rozświetla się niesamowitymi zestawami kolorów, a my mamy wielką satysfakcję z każdej udanej potyczki. Problemem jest natomiast sama struktura sieciowa gry. Czasami drobny, niewidoczny lag sprawi, że parowanie będzie nieudane i to nawet dość dużego okna parowania. Na szczęście w menu możemy włączyć opcję wspierania parowania, która pozwoli nam spowolnić czas podczas najsilniejszych ataków bossów. Normalnie nigdy nie korzystam z tych opcji, ale w Where Winds Meet jest to prawdziwe zbawienie. Where Winds Meet to niesamowicie duża, rozbudowana i wciągająca gra, która zaskakuje swoim ogromem i dostępnością darmowej treści. Gra w zasadzie bardzo zawstydza wiele popularnych nowych tytułów, od których jest niejednokrotnie większa i posiada ciekawsze historie do opowiedzenia. Nawet mimika i grafika bohaterów są piękne. Pomimo tego, że tworzymy postać w rozbudowanym kreatorze postaci, to i tak w licznych filmikach, których naprawdę są tutaj dziesiątki, zobaczymy bardzo szczegółowe animacje twarzy bohaterów, gdzie nawet nasz awatar będzie pokazywał na twarzy liczne emocje, takie jak smutek, zamyślenie czy też zdenerwowanie. W zasadzie, jeżeli masz konsolę PlayStation 5, to nie ma powodu, żebyś nie zagrał w tę grę. Jest olbrzymia, cudowna i bardzo ciekawa. No chyba że nie znasz dobrze języka angielskiego i wtedy odradzam, bo dla mnie osobiście najciekawszym elementem gry były legendy, które opowiadała. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, napiszcie nam w komentarzu, co myślicie o Where Winds Meet i zapraszam Was też do naszego sklepu z grami www.sklepzgrami.pl. Do następnego, cześć!